Zanim zaczniemy korzystać z wersji webowej operacji wielofirmowych, należy wykonać kilka ważnych kroków. Po pierwsze, potrzebne jest konto SSO Comarch Cloud. Dzięki niemu połączysz się z programem Comarch ERP Optima w chmurze. Potrzebny będzie też operator zdefiniowany w Optimie. Połączenie wykonujemy tylko raz, przy pierwszym logowaniu. Później korzystamy z systemu bez powtarzania tych czynności. Wersja webowa działa tylko w chmurze standard, czyli na bazach danych programu Optima, uruchomionych w chmurze Comarch. Cały proces wygląda tak. Logujemy się do konta SSO. Wprowadzamy dane logowania do chmury standard. Podajemy dane swojego operatora z Optimy. Po wykonaniu tych kroków konta zostaną połączone i możemy swobodnie korzystać z wersji webowej. Comarch ERP Operacje wielofirmowe umożliwia nam kompleksowe zarządzanie firmami klientów z jednego miejsca. Dzięki zintegrowanym funkcjom systemu możemy szybko generować deklaracje i monitorować wszystkie kluczowe informacje, bez konieczności logowania się do każdej firmy osobno. Po zalogowaniu trafiamy na ekran główny, gdzie możemy sprawdzić informacje o dokumentach otrzymanych od klientów i informacje o statusie miesiąca. Ustawiamy odpowiedni miesiąc i z listy wybieramy 5 klientów, dla których chcemy utworzyć i zatwierdzić deklarację JPK V7. W tle uruchamia się proces naliczania deklaracji. Program wykonuje go równolegle dla wszystkich zaznaczonych firm, dzięki czemu nie musimy powtarzać tej czynności osobno dla każdej z nich. Następnie wchodzimy do jednej z firm, aby sprawdzić szczegóły. Każda zakładka w systemie prezentuje inne przydatne informacje. W zakładce Deklaracje i zaliczki wyświetlane są informacje na temat deklaracji i zaliczek obowiązujących w danej firmie. Dane podstawowe zawierają najważniejsze informacje o firmie. W zakładce Środki trwałe widzimy informacje na temat odpisów amortyzacyjnych. Z tego poziomu możemy również dodać dokument amortyzacji. Płace i kadry, gdzie możemy zobaczyć status właścicieli w firmie oraz informację, czy została naliczona wypłata. W tym miejscu istnieje również możliwość naliczenia i zatwierdzenia wypłaty dla właścicieli. Wymiana dokumentów pokazuje informacje na temat internetowej wymiany dokumentów z danym klientem, a zakładka Historia zmian pozwala prześledzić wszystkie zmiany atrybutów dokonanych przez operatorów w danej firmie.
W Comarch ERP operacje wielofirmowe mamy możliwość wykonywania wielu operacji jednocześnie dla różnych klientów. Szybko, automatycznie i bez konieczności ręcznego powtarzania tych samych czynności. Dzięki temu oszczędzamy czas i minimalizujemy ryzyko błędów, a codzienna praca staje się znacznie bardziej efektywna. Zaczynamy od zaznaczenia wybranych klientów, dla których chcemy wykonać operację. Generujemy dokumenty amortyzacji. Wystarczy kilka kliknięć, żeby uruchomić proces. Program w tle automatycznie tworzy dokumenty amortyzacji dla wszystkich zaznaczonych wcześniej baz, równolegle i bez potrzeby naszej dalszej ingerencji. Następnie generujemy raport dokumenty niezaksięgowane za wybrany okres. Po chwili mamy gotowy raport z wyszczególnionymi dokumentami, które jeszcze nie zostały zaksięgowane. W górnej części mamy możliwość zmiany firmy, dla której chcemy taki raport sprawdzić. Użytkownik ma możliwość dostosowywania widoku listy do własnych potrzeb, czyli może zdecydować, jakie kolumny mają być widoczne na liście oraz ustawić ich kolejność. Zmieniony widok dodajemy jako widok własny, dzięki czemu w przyszłości możemy z niego korzystać bez konieczności każdorazowego ustawiania kolumn. Mamy też dostęp do gotowych, predefiniowanych widoków przygotowanych pod konkretne potrzeby. Jednym z nich jest widok JPK V7, który prezentuje wszystkie istotne informacje związane z plikami JPK V7. Możemy również skorzystać z widoku status miesiąca, który pozwala szybko sprawdzić, które firmy dostarczyły już wszystkie dokumenty i czy mają już zamknięty miesiąc. W programie Comarch ERP Operacje wielofirmowe możemy korzystać z komunikatora, który umożliwia szybki i wygodny kontakt z naszymi klientami pracującymi na programie Comarch ERP XT Start lub Comarch ERP XT. Dzięki niemu bezpośrednio z poziomu systemu możemy prowadzić rozmowy, wysyłać dokumenty i sprawnie wymieniać informacje. Wszystko w jednym miejscu. Na początku uruchamiamy komunikator, klikając ikonę koperty w lewej części okna. Następnie rozpoczynamy nową rozmowę. Wybieramy klienta, do którego chcemy wysłać wiadomość, uzupełniamy temat wiadomości i wpisujemy jej treść.
Do wiadomości możemy dołączyć załącznik. W tym przypadku przesyłamy kwestionariusz pracownika. Klikamy opcję Dodaj załącznik i wybieramy odpowiedni dokument z naszego komputera. Na koniec, gdy wszystko jest już gotowe, wysyłamy wiadomość, klikając przycisk Wyślij.